Witam was ludzie bardzo serdecznie, z tej strony R3tris. No i chcę wam powiedzieć to, że nie, to nie będzie odcinek z teraz ekipa w Team Play The Team Play Gamers. No bo założyliśmy się, znaczy nie założyliśmy się, że będziemy robili po prostu serię albo razem, albo oddzielnie. No to teraz dzisiaj będzie oddzielnie. Witam was ogólnie to w Minecrafcie. Gdy akurat mi się chciało z niej coś nagrać do innych gier, jakoś mi się nie chce teraz. I w sumie, co powiedzieć, no nie rozpocząłem nowego świata, żeby nie było, że już trochę zwiedziłem świat. Więc zrobimy to razem. Więc stworzę świat Minecraft z R3. Nie będę R3-em, bo ja chcę tak akurat, no to stworzę nowy świat. O, jest to. Na razie nie będę gdzieś tutaj tak chodził, tylko zbierzemy sobie surowce i gdzieś się wkopiemy, bo to. Witam was z powrotem. Przepraszam za to małe cięcie, ale weszli mi do pokoju i no musiałem zrobić cięcie. No. Jeżeli będzie słychać w tle dźwięk, jak stukam w myszkę albo klawiaturę, to przepraszam, jakoś to zmienię później, żeby było lepsze. Ta góra mi się podoba, ale mówię wam, możliwe, że się tam wkopiemy dzisiaj, no i się później gdzieś się wybuduje, no ale jak mówiłem, już zbierzmy sobie najpierw surowce, potem się zobaczy ogólnie, co będzie później. Ja zapomniałem. I po pierwsze, ludzie, pytacie się, czemu nie używamy, niektórzy tam piszą, czemu nie używamy World Edita albo Snap Edit, czy jakoś tak do tworzenia gór. Bo po pierwsze, my mamy serwer na serwer Dirt, więc po pierwsze, no to serwer Dirt nie daje możliwości, żeby używać takich programów właśnie. A po drugie, pewnie tam napiszecie, że o rany, możecie przecież wziąć tą mapę na singla tam, czy zgrać ją i zrobić to World Edicie sami. Otóż nie. Po pierwsze, Nam jakoś World Edit nie chce poprawnie działać. I inną osobom też. Prawdopodobnie ta mapa, co my robimy, jest po prostu zepsuta albo coś nie umiemy się obsługiwać World Editem. No. Tam w tle możecie słyszeć, że trochę tak biorę tym nosem, zaciągam, trochę jestem chory, no ale <laughs> to mnie powstrzyma do nagrywania, nie? Więc, co do rzeczy. My mapę tą robimy z Gothica ręcznie, wszystko ręcznie. Tak, każdy może się dziwić, czemu właśnie nie używamy właśnie takich World Edit albo ten. Uwierzcie mi, to co właśnie zbudowaliśmy teraz, czyli ten stary obóz, to nam zajęło w sumie tydzień, bo ciągle trzeba było tak robić, ciągle wysadzać mapę. Po pierwsze, tam w ogóle był biom bagnisty. Przepraszam, że się taki okam. Tam był biom bagnisty. Nie dość, że tam był biom bagnisty, to tam było sporo jeziora. Trzeba to było zatkać ręcznie. Piaskiem. Piaskiem, no. Sobie to wszystkim można tam zatkać, ale piaskiem było łatwiej. No i gravelem. No, ale do rzeczy. Po drugie, nie, potem trzeba to wszystko było wysadzać. Co po trzecie, tworzyć potem góry. Co się okazało? Myśleliśmy, że to, co stworzyliśmy po pierwsze, to było wystarczająco jak góra, czyli ta dolina. Ale nie. Się okazało, że po pierwsze, my zaczęliśmy robić takie detale jak rzekę, ale co się okazało? Że nie zmieściliśmy się w ogóle, nie spodziewaliśmy się tego, że poczekajcie. Kurde, ma peacefula, no zapomniałem. Nie spodziewaliśmy się tego, że nam się ta po prostu ten stary obóz nie zmieści. Więc musieliśmy znów jeszcze raz wysadzać. No i jak zrobiliśmy już stary obóz, tak no prawie. Co się okazało? Znaczy już dorobiliśmy te góry, jak już wysadziliśmy dalszą część jeszcze obozu, znaczy tych gór. Co się okazało? Że stary obóz się zmieścił. Tylko co się stało? Mury starego miasta, te z belkami, prawie się nie zmieściły. Poczekajcie chwileczkę, będziecie.
No widać po przerwie, musiałem wydmuchać lasy i tam trochę pomóc w kuchni. Ale co do rzeczy. Skończyłem na tym, że no mury tam się nie mieściły. No i to była prawda. Jak nas to wpieniło. No ale jakoś się udało w końcu zrobić tą mapę. Więc dalej na nią pracujemy. No czasowo, bo teraz nie mamy jakoś czasu. Mi się jakoś komp psuje, no ale jakoś zadaję radę. No i ja tak wam powiem. Przestańcie, błagam już, przestańcie pisać, czemu nie używamy właśnie takich pomocy jak World Edit czy Sniper Edit, czy jakoś tak, Jezu, nie mam tu gdzieś tak to się nazywa. Niektóre osoby piszą, jak to jest? Macie zrobione góry byle jak, o Jezu, takie rzeczy, takie, no. Ludzie, wiemy, że to beznadziejnie wygląda, po pierwsze. Ale na przykład jak piszecie taki komentarz, jakby zrobić takie góry przy tej drodze, że można na nie wejść. Po pierwsze, my budujemy takie góry jak możemy, jak nam daje siły, jak nam daje siła. Ile wytrzymamy. Słuchajcie, my budujemy na okrągło. Nie czepiajcie się jeszcze tego, no troszeczkę tych małych detali, bo wiecie jak to pracować jeszcze, że tam tylko może pracować, mogą pracować trzy osoby na takim serwerze. No i tak. Ten serwer niedługo kończy swoją działalność, bo będziemy niedługo się przerzucali właśnie na Wooda, z tego powodu właśnie, że nie mamy za dużo ludzi. I tak. Leiti, który właśnie kręci właśnie z jego perspektywy historię Gothica w Minecrafcie, zaproponował, że bo będzie miał nowy komputer, prawda? To on zrobi tak, że bo on wtedy będzie mógł shaderami grać i będzie mu płynnie chodziło. Tak <laughs> mówił. To on tak zrobi, że przepraszam. Oj. To on tak zrobi, że nagra znów te odcinki z Minecrafta, tylko z shaderami, a jak już będą gotowe, to się prześleje i no i się weźmie potem i usunie tamte stare i się jeszcze raz je no, wrzuci.
Dobra, gadam o właśnie tym mapce, no. Ale powiedzmy tak. Po pierwsze, jak skończymy robić Gothica, na przykład rozdział czy coś, to możliwe, że będziemy udostępniać mapę. Ale nie piszcie, jeżeli znajdą się takie osoby, które będą pisać, dasz linka do mapy czy jakoś tak. Po pierwsze, my zrobimy coś takiego, że będziemy robić Gothica, historię Gothic, na przykład rozdział się skończy, to możliwe, że damy. Ale to my ustalamy, kiedy damy mapę, czy jakoś tak. Ale ja nie mówię, że damy mapę. Jeszcze to się zobaczy. No i dobra, w następnym odcinku jeszcze dokończę ten temat. Do tego czasu jeszcze pogadam, czemu ja nie nagrywałem w ogóle prawie nic. Wiem, to Team Play Games, czyli Team. No powiedzmy, że miałem problemy z plikami w moim komputerze i nie dawały, bo ciągle nie chciały mi się odpalać jakieś programy do nagrywania, więc trzeba było trochę pogrzebać, trochę trzeba pogrzebać było w tym komputerze moim. No ale to wiecie. Zawsze jakieś programy, no prawie każdy ma problemy z komputerem, no ale wiecie. Dobra. Wkopiemy się w tą dziurę, bo zapada noc. Więc tak, po pierwsze, ja tutaj się będę z wami żegnał, tak? No bo po co mam się ciągnąć dalej, pokazywać, no Jezu, nagrywać to jak kopię surowce, prawda? Więc tak, ja będę mówił to samo co... Aha, mam mało miejsca na dysku, więc zaraz już kończymy. Więc tak, nie będę mówił to, co inni let's playerzy mówią, bo nie prawie wszyscy mówią to. Nie będę, no ale tak, mam nadzieję, że wam się film podobał. Jak chcecie, to dajcie lajka, a jeżeli nie, a jeżeli wam się nie podobał, no to trudno. Możliwe, że się ta seria jeszcze rozkręci. Aha, dobra. Ops. Więc tak, co mam powiedzieć? Trzymajcie się i błagam ludzie, już nie piszcie, błagam was, nie piszcie to, że my nagrywamy, że nie używamy World Editów i takie i tym podobne, bo to już się robi wkurzające dla mnie i też dla Leitiego. Doceniajcie to, że przynajmniej my robimy to, my nagrywamy to, co lubimy.
I wkładamy trochę, no, wkładamy w to w pracę. Z tym obozem w sumie to najwięcej spędziliśmy niż przy innych. No to tak, tutaj kończę. No to trzymajcie się, do zobaczenia. Tak, mój taki skin. No. No to trzymajcie się, do zobaczenia. Trzymajcie. No i cześć, do następnego odcinka. Nara.